Szczególnym momentem świąt jest Wigilia. Jest to czas pojednania, zbliżenia, radości, ale przede wszystkim nadziei. I mimo że tyle raz przeżywaliśmy ten czas, zawsze czekamy na ten jeden, jedyny, niepowtarzalny dzień. Przedsmak wigilijnego nastroju przeżywamy podczas opłatkowych spotkań w pracy, w szkołach, w przedszkolach. Co o świętach Bożego Narodzenia powiedzą nam dzieci i nauczyciele? Odwiedzimy przedszkole numer cztery, szkołę podstawową numer cztery oraz gimnazjum numer dwa w Andrychowie. Zapraszamy.
Stała pod śniegiem panna zielona i wrót zająca nie kochał jej. Nadeszły święta i przyszła do nas pachnący gościu, prosimy wejść. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas.
Pierwsze pytanie. Po co nam choinka?
Żeby były prezenty. Mikołaj dał nam prezent. Żeby było ładnie. Żeby były wesołe święta. Żeby było fajnie na święta.
Dlaczego te święta nazywamy świętami Bożego Narodzenia?
Jest radosnie? Bo Pan Jezus się w tym roku urodził. Bo Pan Jezus czeka, czeka z sobce.
Dzielimy się opłatkiem.
Żeby Jezus się cieszył. Jeżeli trzeba się podzielić opłatkiem, żeby się spełniły życzenia.
Lubicie święta?
Prezenty. Się się ścigaliśmy prezenty. Święty Mikołaj. Bo możemy lepić bałwany i zjeżdżać na sankach. Bo wszyscy dostają prezenty. Bo jest choinka. Bo przychodzą goście na święta. Bo się dostaje prezenty. Bo jest piękna choinka. Bo można ubierać choinkę. Bo się dostaje prezenty. I można piec pierniki. Można jeździć na nartach. Można jeździć na sankach.
Wasze ulubione potrawy wigilijne.
Barszcz czerwony. Zupa grzybowa. Gulasz. Placki lubię. Piernik. Barszcz z ziemniakami. Barszcz i placki. Barszcz biały. Burak. Wafelki różowe. Zupa pomidorowa.
Twoja telewizja regionalna. Rozmawiamy z dyrektor przedszkola numer cztery w Andrychowie, panią Alicją Gałosz-Wójtowicz. Jak pani obchodzi święta Bożego Narodzenia w tym roku?
No, bardzo tradycyjnie. Właściwie wzorem ubiegłych lat na święta, na przygotowanie do świąt zostały mi tylko dwa dni, więc będę teraz bardzo szybko pracować nad świętami. No, spędzę je w gronie najbliższych osób, w, w gronie rodzinnym, no i oczywiście w, w pełnej tradycji. Czekają na, przede wszystkim na prezenty, ja też. No, myślę, że no, udziela się ten nastrój. To jest po prostu, to są po prostu piękne chwile, więc myślę, że wszyscy tutaj jesteśmy w pełnej gotowości do świąt.
A czego pani by życzyła widzom y, twojej telewizji regionalnej y, w te święta i w nadchodzącym roku?
W imieniu swoim oraz w imieniu całego personelu przedszkola, w imieniu dzieci przedszkolnych składam życzenia przede wszystkim spokoju, zdrowia, spędzenia tych świąt w gronie najbliższych, w gronie rodziny, a w nadchodzącym roku dwa tysiące trzynastym życzę wszelkiej pomyślności, spełnienia marzeń, no i też zdrowia i dużo pieniędzy.
Wesołych świąt!
A teraz zajrzymy do Szkoły Podstawowej numer cztery w Andrychowie. Jaki świąteczny nastrój tutaj panuje? Zaraz się przekonamy.
Słoneczka, już niedługo nadejdą święta. Są to święta Bożego Narodzenia. Dlaczego lubicie święta? Z czym się Wam święta kojarzą?
Dlatego, że wtedy narodził się Pan Jezus. Z prezentami. Narodzeniem Pana Jezusa. Bo wtedy się narodził Pan Jezus.
A jak Wy przygotowujecie się na przyjęcie Pana Jezusa?
I czyli być w łasce uświęcającej. Ubieramy choinkę. Sprzątamy. Spędzamy ten czas z rodziną.
Czego nie powinno zabraknąć na wigilijnym stole?
Karpia. Jedzenia. Chleba. Opłatków. Pełnego miejsca.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu pogodnych, radosnych, wspaniałych chwil.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia składam wszystkim uczniom, rodzicom oraz mieszkańcom naszej miejscowości Andrychowa wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, spokoju i szczęśliwego nowego roku.
A zresztą coście za inni, mówcie prędko, boście mnie ze snu głębokiego zbudzili.
Drogi gospodarzu, jeśli serce Twe życzliwe, przenocujcie u siebie naszą ubogą rodzinę.
Nieopodal mego domu szopa jest dla bydła, może ona do schronienia na noc wam się przyda.
Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel.
Czym prędzej za gwiazdą, co świeci hen wysoko w górze, a my zaśpiewamy radośnie, tu w anielskim chórze.
Twoja telewizja regionalna. Rozmawiamy z księdzem Robertem Kurpiosem, współtwórcą projektu spektaklu Droga do Betlejem, Misterium o Bożym Narodzeniu. Młodzież chętnie angażuje się w życie szkoły.
Bardzo chętnie młodzież zawsze bierze udział w przygotowaniach wszelkich spektakli. Jakoś tak stało się tradycją naszej szkoły, że jasełka zawsze są przygotowywane no, przez księży pracujących w gimnazjum numer dwa. I kiedy rozpoczynamy naszą działalność i kiedy prób, zaczyna się w ogóle, mm, podejmujemy próbę stworzenia jakiegoś spektaklu, te przygotowania zawsze młodzież bardzo chętnie odpowiada.
Na to, na to, na to zaproszenie i bardzo chętnie uczestniczy.
Jak długo trwały przygotowania do tego spektaklu?
No zasadniczo po świętach, po uroczystości, przepraszam, po uroczystości Wszystkich Świętych rozpoczęliśmy już takie pierwsze próby, najpierw oswojenia się z tekstem, przydzielenia ról poszczególnym osobom, a następnie już takie bezpośrednie przedstaw- czy próby były w ostatnich trzech tygodniach przedświątecznych.
I w międzyczasie były robione tutaj te piękne dekoracje, tak?
W międzyczasie były dekoracje przygotowywane przez panią Elżbietę Krupnik, i więc razem wspólnie i z panią Elą, i z panią Krystyną Fluder jesteśmy odpowiedzialni za tą, za tą właśnie dekorację i to, ten spektakl jasełkowy.
Co kryje się w tajemnicy Bożego Narodzenia, jak ksiądz sądzi?
Więc tajemnica Bożego Narodzenia to przede wszystkim wcielenie Syna Bożego. Bóg przychodzi na świat po to, aby zbawić człowieka. I każdy z nas w tej tajemnicy musi odkryć swoją własną drogę. Drogę, która nas prowadzi do domu Ojca.
A jak najlepiej, y, oczywiście poza spowiedzią, przygotować się na narodziny, na przyjście Jezusa?
Myślę, że takim najlepszą, najlepszą drogą naszego przygotowania jest otwarcie serca. Otwarcie serca na potrzeby tych, którzy stają na naszej drodze, tych, których Pan Bóg stawia na naszej drodze i darzenia ich dobrocią i miłością. To wynika przede wszystkim z przykazania miłości Boga i bliźniego. I niech te święta będą dla nas właśnie pełne radości i miłości, takiego Bożego pokoju i otwarcia, e, czynienia pełnego dobra dla wszystkich.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Dla Twojej telewizji regionalnej y, na te święta, może na przyszły rok, jakie ma y, ksiądz życzenia?
Życzę przede wszystkim, aby te święta były pełne miłości i pokoju. Niech te święta Bożego Narodzenia będą przede wszystkim otwarciem się na działanie Bożej łaski. Niech Chrystus, który przychodzi w tajemnicy Bożego Narodzenia, przemienia nasze życie, obdarza nas łaską, wszelkim błogosławieństwem, pokojem i miłością. I nam wszystkim niech da serca czyste i otwarte i przede wszystkim gotowe na to, aby służyć innym. I niech temu też służy wasza telewizja.
Prezent. Taka niespodzianka jest dla nas zaskoczeniem.
Osobiście to jest taki początek roku, który się rozpoczyna, troszeczkę wcześniej niż kalendarzowy, ale cały, cały okres liturgiczny, wszystko przypomina mi o tym, że się rozpoczyna od narodzeń, narodzeń Chrystusa i przez cały rok tak naprawdę żyjemy w takim jednym wielkim kręgu, który właśnie zatacza ostatecznie swój koniec, a jednocześnie początek, więc to jest taka okazja do tego, aby podsumować cały ten rok, który się może zakończył, ale także wybrać nowe plany na to, co się rozpoczyna.
Dziękuję bardzo, a to za chwilę przejdziemy do młodzieży tutaj, a skoro mam tu już księdza pod ręką, to może od razu zadam pytanie na temat tego spektaklu, który widzieliśmy. Yy, czym jest według księdza to, to misterium Bożego Narodzenia?
Czym jest misterium? No samo słowo misterium oznacza tajemnicę i faktycznie jest to największa tajemnica, jaką człowiek może zrozumieć, może lepiej powiedzieć nie może zrozumieć, bo wielkim misterium jest to, że Bóg, który jest nieskończony i może mieć wszystko, tak naprawdę decyduje się na to, żeby stawać się człowiekiem, żeby być jednym z nas i żyć tak jak my, przyjmować nasze słabości. To jest misterium, tajemnica, którą, na którą odpowiedzi tak naprawdę całe życie szukamy, ale myślę, że jest gdzieś poza nami i jej nigdy nie odnajdziemy do końca.
A jak najlepiej, yy, poza spowiedzią oczywiście, przygotować się do, do przyjścia Jezusa?
Poza spowiedzią, oczywiście spowiedź to jest jakieś takie, ja myślę, wydarzenie ostateczne i kluczowe, jeśli chodzi o przygotowanie, ale Adwent trwa cztery tygodnie i jest to wielki czas, tak jak mówiłem, podsumowania tego, co było, tego, co się udało, pracy nad sobą, ale również naprawiania tych wszystkich re- relacji, które gdzieś w trakcie roku zostały zachwiane. Takie jest też przesłanie Jana Chrzciciela. Prostujcie ścieżki dla Pana, przygotujcie Mu drogę. Czyli naprawić to wszystko, abyśmy do stołu wigilijnego zasiadali w gronie rodzinnym, w gronie przyjaciół z jak najlepszym nastawieniem i pozbyć się wszystkich uprzedzeń i wszystkich rzeczy, które się przez rok nagromadziły.
Dziękuję bardzo. To przejdziemy teraz do was może. <laughs> Czym są, czym są dla was święta Bożego Narodzenia? Może dla ciebie?
Nie, ja nie chcę. Ktoś inny niech odpowie.
Może święty Mikołaj odpowie.
E,
Ten strój zobowiązuje jednak.
Święta Bożego Narodzenia to jest dla mnie e, czas wy, wybaczenia sobie tam grzechów i czas, który spędzamy z rodziną przy, wigi- przy ładnym, nastrojonym wigilijnym stole, przy którym są dwanaście potraw, które z radością zjadamy i, i
Dobrze, dziękujemy. A powiedz, powiedz mi jeszcze, czy pomagasz w przygotowaniach do świąt?
tak, oczywiście, jest to dla mnie bar- to jest dla mnie
Ważna sprawa, tak, żeby pomóc rodzinie, żeby ją jakoś tam yy, wspomóc, tak?
dokładnie.
Dziękuję bardzo. Czego nie może zabraknąć na stole wigilijnym? Według może tutaj, o, proszę bardzo, tu się zgłaszają osoby już. Jak masz na imię?
E, Max, Max, Maksymilian.
Maksymilian, tak? Yy, no więc czego nie może zabraknąć na stole?
Moim zdaniem nie może zabraknąć uszek z, z mięsem.
Uszek z mięsem, tak? Twój przysmak ulubiony, tak? Bardzo dziękuję. Kto jeszcze? Jak masz na imię?
Paulina.
Czego nie może zabraknąć na stole wigilijnym?
Sianka pod y, obruskiem, y, choinki i świecy. Tak.
O, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za odpowiedź. A z czego najbardziej się cieszycie i co ma dla was największe znaczenie w czasie świąt Bożego Narodzenia? Jak masz na imię?
Angelika, dla mnie to, że możemy się spotkać przy tym stole z rodziną, po prostu To samo, że jesteśmy tam ze wszystkimi bliskimi, to jest takie bardzo fajne.
Dla ciebie co jest najważniejsze?
No, że spędzamy czas z rodziną, jesteśmy razem, no, w sumie no, nic takiego, tyle w sumie.
No to w sumie bardzo ważne rzeczy, prawda? A y, jeszcze jedno pytanie, czy wybieracie się na pasterkę? Jaka będzie w tym roku frekwencja? Tutaj kolega się zgłasza. Jak masz na imię?
Krzysiek.
Krzysiek, idziesz na pasterkę w tym roku?
Tak.
Tak. Bardzo ładnie. Ktoś jeszcze? Idziecie? Może wszyscy odpowiedzcie tak, że idziecie, prawda? Przed, tutaj ksiądz siedzi, także będzie obserwuje was. <laughs> Dobrze, także dziękujemy wam bardzo za poświęcony czas, za odpowiedzi i do zobaczenia. Z panem Krzysztofem Kubieniem, a także panią Krystyną Fluder na temat świątecznej gorączki. Co Państwo sądzą właśnie na temat tej świątecznej bieganiny? Czy święta to powinien być raczej czas przemyśleń, zadumy, spotkań z rodziną, czy świąteczny szał zakupów, pan Krzysztof?
Wydaje mi się, że te święta, które nadchodzą, to powinny być właśnie takimi dniami refleksji przede wszystkim, ponieważ w dawnych czasach, w poprzednich latach, kiedy o te dobra materialne było bardzo trudno, te święta zadumą, z zadumą zbiegały się również te poszukiwania tych towarów. W tej chwili na szczęście mamy tego wszystkiego w bród, więc myślę, że czas na to, aby te święta były właśnie taką chwilą refleksji, zastanowienia się nad tym, co, czego się dokonało w danym roku, jakie są perspektywy na przyszły rok i, i powinny być to właśnie święta bożonarodzeniowe, które mają wymiar różny, bo przede wszystkim ten religijny, przede wszystkim ten rodzinny i myślę, że wokół tego powinniśmy się przez te najbliższe dni skupić.
W pewien sposób na pewno daje się porwać świątecznemu tutaj szałowi. Myślę, że teraz współczesny świat taki jest, że każdy z nas gdzieś biega, szybko coś próbuje załatwić. No jednakże osobiście uważam, tak jak pan Krzysiek tutaj już mówił, że nie możemy zapomnieć o tym, co najważniejsze, że jest to jednak Boże Narodzenie i czas na refleksję, na modlitwę, spędzenie czasu z rodziną jest tutaj bardzo ważne. Nie możemy o tym zapominać.
Tak jak to pięknie było przedstawione w spektaklu, który pani współtworzyła z panem księdzem, tak? Robertem Kurpiosem, tak?
Tak. Tutaj przygotowanie właśnie jasełek, poświęciliśmy bardzo dużo czasu na przygotowanie jasełek. Chcieliśmy, żeby właśnie przybliżyć atmosferę świąt. No, musimy tutaj jeszcze wspomnieć panią Elę Krupnik, która bardzo nam pomogła tutaj dekorację. W ogóle cała szkoła, nie wiem, czy tutaj już zwiedzaliście, bardzo ładnie jest udekorowana, wprowadza nas w taką, taki nastrój i atmosferę świąteczną.
Bardzo pięknie jest udekorowana, pięknie są udekorowane stoły. Czy pan Krzysztof pomagał przy dekorowaniu stołów?
No, bardziej wspomagałem moje koleżanki moralnie, ponieważ Moją profesją jest sport, więc w jakiś sposób się przyczyniłem, ponieważ ta uroczystość odbywała się na sali gimnastycznej, natomiast jestem pod wrażeniem ich pracy przede wszystkim, ich pomysłów i tego, że potrafiły w tak nietypowym miejscu stworzyć taką świąteczną atmosferę.
Czyli pani Krystyna dekorowała stoły, tak?
Tak, pomagałam, zostałam w tym, nie jestem wychowawcą, ale w tym roku zostałam zaproszona przez klasę trzecią D, żeby wspólnie z nimi siąść do stołu wigilijnego. Także pomagałam im właśnie ten strój udekorować. Serdecznie pozdrawiam klasę trzecią D.
A co Państwo by życzyli widzom telewizji regionalnej na święta, na Nowy Rok? Może pani Krystyna pierwsza.
Przede wszystkim spokoju, tej zadumy, o której tutaj już rozmawialiśmy, z czasu spędzonego z rodziną, a w nowym roku spełnienia marzeń, wszelkiej pomyślności, zdrowia.
Dziękujemy bardzo. Pan Krzysztof?
No myślę, że nie będę jakby zmieniał tego, o czym pani, moja koleżanka powiedziała, więc ta zaduma, ta refleksja nad dokonaniami i nad tym, co nas czeka w przyszłym roku, a po, poza tym rodzinnego świętowania, bo to myślę jest najbardziej jakby charakterystyczne dla tych świąt.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Rozmawialiśmy z panem Krzysztofem Kubieniem i panią Krystyną Fluder. Dziękujemy bardzo.